Hej, cześć, witajcie, z tej strony TheBartek i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale z gry Brawl Stars, a dzisiaj przedstawię wam wszystkie darmowe skiny z wyzwań, które po prostu były do wygrania w challenge'ach, czyli wyzwaniach po prostu, może nie o tyle darmowych, po prostu nagroda tych wyzwań to był właśnie darmowy skin. Jak się wygrało właśnie jakiś challenge, którą właśnie, za którą nagrodę można było dostać jakiegoś skinka, no to właśnie przedstawię wam takie zestawienie skinów, które właśnie były do zdobycia w wyzwaniach. Możecie się pochwalić, czy posiadacie jakiegoś skina z tego zestawienia, czy właśnie wygraliście jakiegoś, czy jakieś wyzwanie właśnie związane ze skinem do zdobycia. Możecie się oczywiście w komentarzach pochwalić. No i co? Na samym początku zostawcie tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybujcie również kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego nowego filmu. Wielkim krokiem zmierzamy do pół tysiąca subskrypcji. Chcę właśnie wbić to oczywiście jak najszybciej. Zostawcie również jakiś po sobie komentarz dla zasięgu. No i co? Ja wam życzę miłego dnia, udanego weekendu, no i zapraszam do oglądania. Ja oczywiście nie przepadam za graniem wyzwań, jakoś mnie to bardzo nie rusza, ale aczkolwiek no takich wyzwań nigdy nie wygrałem. No, trzeba przyznać, że te challenge właśnie są dosyć trudnawe. Za to nagrody są dosyć fajne, w sensie no nie zawsze, ale czasem są dosyć fajne, między innymi właśnie za wygranie challenge'u można dostać skina, ale właśnie no nie każdy challenge jest za skina, nie? Ale nagrody są dosyć fajne. No i tak, pierwszym skinem właśnie, który właśnie był do zdobycia w wyzwaniu, no to jest oczywiście Brawloween Rosa. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Znaczy nie przeczytałem, tylko powiedziałem. Ogólnie ten skin był bodajże, nie pamiętam właśnie ile miał, właśnie ile trzeba było wygrać rund, żeby przejść challenge, ale prawdopodobnie to był jakiś championship, o ile się nie mylę. Mogłem się pomylić, ale na pewno nie to taki jakiś krótki, tylko bardziej zaawansowany, na przykład jakiś 15-rundowy, bo no jednak mi się nawet podoba ogólnie ten skin. Jest dosyć rzadkim skinem, przynajmniej ja widzę rzadko na mapie go.
O ile właśnie się nie mylę. Chociaż no nie każdemu się podoba. To był właśnie jeden z pierwszych skinów Rose oczywiście. To był pierwszy albo drugi skin. Jakoś Rosa super nie ma dużo skinów, więc postanowiono po prostu zrobić po prostu taki challenge o nowego skina do Rosy. To był pierwszy albo właśnie drugi. Po prostu twórcy pewnie chcieli właśnie stworzyć jakiegoś skinka, który właśnie będzie do zdobycia w wyzwaniu. No i między innymi chcieli do Rosy, bo pewnie no to trochę to jest bez sensu pakować kolejnego skina do jakiejś postaci, która ma dużo skinów, więc po prostu no jak no przecież no każdy ma swoją ulubioną postać, więc no też każdy chciał mieć jakiegoś skinka do tej postaci fajnego, więc no do Rosy też by się trochę skinków przydało, więc no między innymi właśnie jest ten skin do Rosy. W zasadzie nie pamiętam, jakie są jeszcze skiny do Rosy, bo na pewno jest ich mało oczywiście. Na pewno pamiętam, że jest Coco Rosa, to jest jakaś taka wakacyjna bardziej Rosa, ale ona normalnie jest za gemy, nie? A ta Brawloween Rosa, ciężko mi się to naprawdę wymawia. No to była tylko właśnie do zdobycia w wyzwaniu. Na pewno wiele osób posiada nią, chociaż nie każdy po prostu chce nią grać. Ale aczkolwiek skin jest dosyć ładny, taki właśnie w przybliżeniu do zombie trochę bardziej mi to przypomina. Ale dobra, przechodzimy do kolejnego skina. Trochę się rozgadałem, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. Może jednak chcecie, żebym się wygadał, nie wiem. W każdym razie przechodzimy do kolejnego skina. Kolejnym skinem, nie wiem, jak się właśnie wymawia go, ale to jest Warrior Boo. Jakoś nie trafia szczególnie do mnie. Trochę wygląda jak Indianin, aczkolwiek już trochę jest gorszy od właśnie tej Rosy Brawloween. No wiadomo, no znaczy pewnie gdybym wygrał ten challenge z Warrior Bo, to pewnie również bym się cieszył, bo jednak no kolejny skin do kolekcji naszej szafce, ale jednak szczególnie właśnie nie podoba mi się on. Ale wiem, że niektórym się na pewno by podobał. Ja dlaczego po prostu wam tłumaczę takie zestawienie, dlaczego pokazuję? Po prostu chcę wam pokazać, że właśnie takie skiny były do zdobycia, żebyście mieli świadomość, że po prostu no zastanawiacie się, dlaczego akurat niektórzy mają takie skiny, a jednak ich właśnie nie widać w sklepie. No mianowicie po prostu jest trochę skinów właśnie, które po prostu były do zdobycia tylko w wyzwaniu, czyli tylko kilku właśnie dniowe, takie właśnie chwilowe. Dobra, przechodzimy do kolejnego skina oczywiście.
No i czas na PSG. Nie wiem do końca, jak to się czyta, czy PSG, czy PSG, ale bodajże PSG. No i takie skiny to są m.in. PSG Mike, czyli po prostu nasz Dynamike i na przykład PSG Shelly. To były takie skiny piłkarskie, które po prostu też były do zdobycia w wyzwaniu. Akurat mi się te skiny podobają. Jak już mam ocenić, który mi się bardziej podoba, to ten Mike. Ten właśnie Dynamike. Aczkolwiek oba skiny są dosyć ładne, nawet lepsze są od poprzednich. Wiadomo, tylko właśnie w wyzwaniu były do zdobycia, ale naprawdę chciałbym mieć ich właśnie w swojej szafce mieć. Na jakim koncie to jest oczywiście nieważne, ale ogólnie skiny są dosyć ładne ogólnie. To takie właśnie piłkarskie. No i na pewno właśnie wielu osób próbowało grać tymi skinkami właśnie na zadymie, bo po prostu no te skiny są przystosowane do grania na Brawl Ballu, tak po prostu można to nazwać. Skiny dla mnie są bardzo ładne, nie? Według mnie. Dobra, przechodzimy do kolejnego właśnie skina. Kolejnym skinem, nie mam tutaj co bardzo dużo mówić, nie wiem, jak to do końca się czyta, chwila, znaczy to było jakoś, jak to się wymawiało, kurczę, V8-bitowiec czy jakoś tak. No, ciężko właśnie mi ocenić właśnie tego skina, bo jest taki dla mnie przeciętny ogólnie jest, nie jest też najgorszy, są oczywiście lepsze skiny. Też pewnie nie był to łatwy skin, co mogę tutaj dużo powiedzieć. No, może nie jestem fanem 8-bitowca, ale na pewno komuś ten skin by się właśnie podobał oczywiście. No i ostatnim skinem, jeśli się nie mylę, no to to jest oczywiście nikczemna Bibi. Może nie jest jakoś super ładny skin, ale naprawdę o tego skina się starałem. To mogę powiedzieć, oczywiście się nie udało, ale na jakimś tam koncie próbowałem go zdobyć i nawet dobrze mi szło, o ile się nie mylę, ale no niestety jednak się nie udało tego skina zdobyć. Taka podobna do zombie, ale właśnie jest to oczywiście inny skin niż zombie Bibi oczywiście, nie? Ale trochę dla mnie podobne jest to w stylu. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli Wam się oczywiście to podobało. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się i cześć!